Z ostatniej chwili, czy Tusk właśnie przeprasza swoich wyborców za kłamstwa? Rząd wprowadzi podatek wojenny. Co to takiego oznacza? Ostatnie pokolenie znowu w akcji. A na koniec sądny dzień PiS. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Zanim zaczniemy, a propos przeprosin Tuska, naszego pierwszego tematu, który e, no, pff, kaja się przed kamerami, że on popełnił błąd, że niczego nie czytał, co podpisywał, co miał podpisywać. E, no ludzie, z Andrzeja Dudy śmiano się tyle lat, że jest długopisem PiSu i podpisuje wszystko, co mu podłożą, a teraz Donald Tusk wychodzi i mówi, że on działa dokładnie tak samo. No jest to co najmniej e, śmieszne, ale nie jest takie, kiedy pomyślimy sobie, że no w tak ważnych sprawach państwowych e, nasz premier, szef rządu jest w stanie podpisać coś bez czytania i później przyznać się do tego, że on nie wiedział. I on nie wiedział. W każdym razie mamy drugi kanał MixIt, to jest taki nasz nowy kanał, znaczy założony już dawno temu, ale teraz dopiero go uruchomiliśmy po chyba roku od założenia, na którym robimy różne przeróbki ze sztuczną inteligencją, przeróbki A I i przemówienia Donalda Tuska również przerobiliśmy na takie bekowe. Jak jesteście zainteresowani, tu macie mały fragment.
W ferworze podpisywania trafiłem też na dokument o dymisji całego rządu. Podpisałem go, myśląc, że to zamówienie na nowe długopisy do kancelarii. Na szczęście minister sprawiedliwości Adam Bodnar błyskawicznie zareagował i cofnął tę decyzję swoim tweetem. Kto by pomyślał, że tweet ma większą moc prawną niż mój podpis.
A link do całego przemówienia Tuska macie rzecz jasna w opisie. Klikajcie, subskrybujcie nasz kanał Mixit, żebyśmy mogli fajnie tam zacząć, bo te filmy przecież robimy dla was. A teraz pierwszy temat.
Poza tym omyłkowo podpisałem też ustawę o wprowadzeniu obowiązkowych lekcji tańca ludowego w każdej szkole podstawowej.
Donald Tusk przyznał się do popełnienia omyłki w sprawie związanej z decyzją dotyczącą Sądu Najwyższego. Premier udzielił aprobaty dla postanowienia prezydenta Andrzeja Dudy w kwestii obsady ważnego stanowiska w Izbie Cywilnej S N. Tusk wyjaśnił, że doszło do niedopatrzenia ze strony urzędnika, który nie zwrócił uwagi na potencjalne implikacje tego dokumentu. Szef rządu podkreślił, że jego obowiązki obejmują parafowanie licznych dokumentów każdego dnia. Wyjaśnił, że osoba odpowiedzialna za przygotowanie materiałów do podpisu nie dostrzegła szerszego kontekstu tej konkretnej nominacji. Tusk otwarcie przyznał się do błędu i poinformował, że minister Maciej Berek, który nadzorował proces, oddał się do dyspozycji premiera. Decyzja ta wywołała silne emocje wśród części środowiska sędziowskiego. Prezes Stowarzyszenia Iustitia, sędzia Krystian Markiewicz, wyraził głębokie rozczarowanie zaistniałą sytuacją.
Tymczasem w Monitorze Polskim opublikowano oficjalne postanowienie prezydenta dotyczące wyznaczenia przewodniczącego Zgromadzenia Sędziów Izby Cywilnej S N. Premier odniósł się również do praktycznych konsekwencji swojej decyzji. Stwierdził, że bez względu na jego podpis obecna sytuacja w sądownictwie wymaga kompleksowych zmian ustawowych. Tusk zapowiedział, że zaprosi wszystkie zainteresowane środowiska na konsultacje, aby wspólnie wypracować propozycje zmian mających na celu poprawę sytuacji w wymiarze sprawiedliwości.
Kto by pomyślał, że tweet ma większą moc prawną niż mój podpis?
Także jeszcze raz zapraszam na nasz drugi kanał Mixit, link do niego macie w opisie. Dajcie znać, co sądzicie o takich bekowych przeróbkach A I. To nie jest poważny kanał, żeby nie było, tam nic, tam nie będzie raczej poważnych treści. Tam po prostu robimy sobie taką bekę z wykorzystaniem sztucznej inteligencji, bo jest to moim zdaniem fajne, zabawne. Jeśli dla was też, to subskrybujcie koniecznie. Ale wracając już do samego meritum, bo sytuacja jest naprawdę bardzo poważna. Premier, który miał być obrońcą praworządności, właśnie podpisał się pod nominacją neosędziego do Sądu Najwyższego. Czy to przypadek, czy może celowe działanie? Jedno jest pewne, konsekwencje tego błędu <laughs> mogą być daleko idące. W końcu przecież za przywrócenie praworządności, państwa prawa, to my mieliśmy dostać pieniądze z K P O, nie? Czy teraz przypadkiem Unia Europejska nie ma znowu na nas haka i będzie mogła nas tym szantażować? Donald Tusk, kontrasygnując postanowienie prezydenta Andrzeja Dudy, de facto zatwierdził wybór neosędziego Krzysztofa Andrzeja Wesołowskiego na przewodniczącego Zgromadzenia Sędziów Izby Cywilnej Sądu Najwyższego. Ja już sobie naprawdę, jeśli to był błąd, wyobrażam, jak to mogło wyglądać od kulis. Kaczyński razem ze swoimi najwierniejszymi politykami obmyślają plan, co będzie, jak Tusk tego nie podpisze, że na pewno nie podpisze. Już wymyślili, że dobra, tu pójdą do Telewizji Republiki, tutaj do Gazety Polskiej, tu zrobią jakieś protesty pod Sejmem, wiecie, o co chodzi. Nie? Już cała strategia pewnie była ułożona, wysyłają <laughs> Dudę z, z tą nominacją i Tusk podpisuje. I takie, kurde, co się właśnie wydarzyło, nie? No, to jest nienormalne wręcz. To samo w sobie jest już kontrowersyjne, ale sprawa sięga głębiej. Jak wskazuje profesor Włodzimierz Wróbel, sędzia Sądu Najwyższego, kiedy politycy zawłaszczali Sąd Najwyższy, prezydent wskazał komisarza spośród, spośród neosędziów do przeprowadzania głosowania e, na profesor Manowską, którą upatrzył sobie na stanowisko pierwszego prezesa Sądu Najwyższego. Historia lubi się powtarzać, ale czy spodziewaliśmy się, że w roli długopisu wystąpi tym razem właśnie Tusk? Premier tłumaczy się, że był to błąd urzędnika, który nie dostrzegł polityczności dokumentu. Ale czy premier Rzeczpospolitej może sobie pozwolić na takie błędy? Czy nie powinien osobiście sprawdzić każdego dokumentu, który podpisuje, zwłaszcza w tak kluczowych kwestiach jak, jak obsada Sądu Najwyższego? To nie jest zwykła pomyłka w dacie czy jakaś literówka, to jest decyzja, która może mieć poważne konsekwencje dla polskiego wymiaru sprawiedliwości. I teraz wyobraźcie sobie, jak wiele takich dokumentów, których on nie przeczytał, a podpisał, może się znajdować w obrocie.
Reakcje środowiska sędziowskiego są jednoznaczne. Sędzia Michał Laskowski, były rzecznik Sądu Najwyższego, mówi wprost, że czujemy niesmak i oburzenie. Prezes Iustitii, sędzia Krystian Markiewicz, idzie jeszcze dalej. Sędziowie Sądu Najwyższego są zdruzgotani i oszołomieni, czują się zdradzeni. To nie są słowa, które chcielibyśmy słyszeć o rządzie, który miał przywrócić praworządność w Polsce i na pewno nie od Iustitii, czyli organizacji, która jest skrajnie protuskowa. Co więcej, jak zauważa sędzia Dariusz Zawistowski, były szef Izby Cywilnej Sądu Najwyższego, problem jest głębszy niż się wydaje, bo są poważne wątpliwości co do konstytucyjności aktu prezydenta o wyznaczeniu komisarza do przeprowadzenia e, zgromadzenia. Przepisy ustawy zasadniczej mają nie dawać e, głowie państwa uprawnień do ingerowania w funkcjonowanie Sądu Najwyższego poprzez określanie, kto ma pełnić taką funkcję w Sądzie Najwyższym. Innymi słowy, Tusk nie tylko zatwierdził nominację neosędziego, ale także potencjalnie niekonstytucyjny akt prezydenta. Czy to oznacza, że premier Tusk wszedł w jakiś układ z prezydentem Dudą? Sędzia Laskowski sugeruje taką możliwość, mówiąc, że najwidoczniej doszło do jakiegoś rodzaju układu, dealu pana premiera z panem prezydentem. Jeśli jest to prawda, to mamy do czynienia z sytuacją, w której interesy polityczne znowu górują nad praworządnością. Warto też zauważyć, że ta decyzja nie jest odosobnionym przypadkiem. Jak wskazuje właśnie sędzia Laskowski, już przytaczane kwestie praworządności zaszły na drugi plan, a Sąd Najwyższy został jakby zupełnie odpuszczony. No i jest to niepokojący trend, zwłaszcza w kontekście obietnic wyborczych obecnego rządu. Czy to jest ta dobra zmiana, na którą tak czekaliśmy? Czy tak miało wyglądać przywracanie praworządności w Polsce? Wydaje się, że premier Tusk zamiast naprawiać system, właśnie go zabetonował.
Może inaczej, ja bym powiedział, że mamy zadyszkę, czyli to nie jest ani w, ani w dół, ani w górę, to jest niepewność co do jutra.
Ryszard Petru, przewodniczący Sejmowej Komisji Gospodarki, przedstawił aktualne plany rządu dotyczące przyszłorocznego budżetu. Według jego słów gabinet nie planuje wprowadzenia dodatkowych obciążeń finansowych dla obywateli. Jednakże, jak przyznał, prowadzone są dyskretne rozmowy na temat potencjalnego składki solidarnościowej związanej z obecną sytuacją geopolityczną. Petru podkreślił związanej z dyskretne czy po poprzednikach znaczne wyzwania budżetowe, jednak prognozy wskazują na poprawę sytuacji w nadchodzącym roku. Zaznaczył, że redukcja deficytu nie musi oznaczać ograniczenia wydatków ani zwiększania obciążeń podatkowych. Wręcz przeciwnie, czasami konieczne jest obniżenie podatków, aby pobudzić wzrost gospodarczy. W kontekście ewentualnej składki solidarnościowej Petru wyjaśnił, że gdyby sytuacja tego wymagała, rozważane jest wprowadzenie tymczasowego, jednolitego obciążenia dla wszystkich obywateli. Środki z tego źródła byłyby przeznaczone na konkretne projekty związane z bezpieczeństwem kraju, takie jak systemy obronne czy modernizacja sił powietrznych. Zgodnie z procedurą budżetową w sierpniu Ministerstwo Finansów opracuje i prześle rządowi wstępny projekt budżetu.
Petru podkreślił, że budżet na nadchodzący rok będzie próbą znalezienia równowagi między realizacją obietnic wyborczych a trudną sytuacją finansową państwa. Nie słyszałem o jakichkolwiek pomysłach nowych, stałych obciążeń finansowych dla obywateli, podsumował swoją wypowiedź podczas spotkania z dziennikarzami.
Dlatego od dawna postulujemy obniżkę składki zdrowotnej po to, żeby Polakom zostało więcej pieniędzy w kieszeniach.
Budżet na dwa tysiące dwudziesty piąty rok to prawdziwa księga objawień dla każdego, kto potrafi czytać między wierszami. Rząd Donalda Tuska, niczym taki zręczny iluzjonista, próbuje nas przekonać, że deficyt budżetowy zmniejszy się do czterech i pół procent P K B, jednocześnie serwując nam rekordowe wydatki na obronność sięgające czterech przecinek siedmiu procent P K B. To jak próba godzenia ognia z wodą, ale najwyraźniej w świecie polityki jak zwykle wszystko jest możliwe. Szczególnie intrygujący jest fakt, że rząd, który miał być oszczędny i racjonalny, nagle decyduje się na tak znaczący wzrost wydatków. Marek Świerczyński z Polityka Insight nie ukrywa swojego zdziwienia, przypominając, że Koalicja Obywatelska w swoim programie wyborczym nie zapowiadała podwyższania wydatków. Tymczasem Ryszard Petru, który nagle się okazuje wybitnym ekonomistą w tym rządzie, wspomina o cichych rozmowach dotyczących ewentualnego podatku wojennego. Minister finansów Andrzej Domański natychmiast zaprzeczył, twierdząc, że resort nie prowadzi prac nad takim podatkiem, no ale czy w-, możemy w ogóle im wierzyć? W końcu historia uczy nas, że to, co dziś jest w kuluarach szeptem, jutro może być obowiązującym prawem. Co ciekawe, w tym samym czasie wicepremier Władysław Kosiniak-Kamysz udaje się do Waszyngtonu na spotkanie z sekretarzem obrony U S A Lloydem Austinem. I oficjalnie mają rozmawiać oczywiście o współpracy i o gwarancjach bezpieczeństwa, ale czy faktycznie tak jest? Nie wiadomo, to są spotkania, które nie są oficjalne. Rząd twierdzi, że przywraca budżetowi państwa właściwą konstytucyjną rangę, ale jednocześnie balansuje na granicy konstytucyjnych limitów zadłużenia. To jak chwalenie się umiejętnością chodzenia po linie, stojąc jedną nogą nad przepaścią. Tymczasem ekonomiści mBanku, niemieckiego banku, z którego czerpał środki również Donald Tusk na kampanię bodajże, sugerują, że taki budżet może dać prezesowi N B P Adamowi Glapińskiemu argumenty do dalszego odsuwania momentu obniżenia stóp procentowych. Czy to oznacza, że zwykły Kowalski będzie musiał jeszcze długo zmagać się z wysokimi ratami kredytów, podczas gdy rząd będzie szastał pieniędzmi na zbrojenia od tak? Wiecie, to nie jest tak, że pieniądze na zbrojenia są czymś złym. Powinniśmy się zbroić, zwłaszcza teraz. Tylko my to robimy e, <clears throat> skandalicznie bez sensu. My tylko zakupujemy zbrojenia z zewnątrz, nie inwestujemy we własną infrastrukturę. To tutaj powinny być wydatki, jeśli faktycznie mamy aż tak się zadłużać, to nie w taki sposób, że my znowu kupujemy od kogoś i uzależniamy się od kogoś. Przecież jak ich nie będzie, jak nie będziemy mieli sojuszy z tymi krajami, wszystko jest możliwe w trakcie wojny, no to będziemy w dupie. W całym tym zamieszaniu nie możemy zapominać o planowanych podwyżkach podatków, które już się zaczęły. Od akcyzy na papierosy po globalny podatek minimalny, e, dla międzynarodowych firm i wszystko wskazuje na to, że rząd ma coraz większe zapędy podatkowe, że tak to nazwijmy.
Robimy to dlatego, że znajdujemy się w sytuacji zapaści klimatycznej i po prostu to jest, czujemy, że to jest nasz moralny obowiązek sprzeciwiać się temu.
Grupa obywateli zaangażowanych w sprawy środowiskowe, znana jako Ostatnie Pokolenie, przeprowadziła widowiskową akcję w centrum Warszawy. Dwie osoby z tej organizacji dokonały artystycznej interwencji na fasadzie centrum handlowego Złote Tarasy, używając barwnika w odcieniu cytrusowym. Celem tego działania było zwrócenie uwagi na pilną potrzebę ochrony klimatu. Aleksandra, jedna z uczestniczek akcji, wyraziła zaniepokojenie obecną sytuacją ekologiczną. Podkreśliła, że zmiany w środowisku naturalnym mogą prowadzić do poważnych konsekwencji w przyszłości, takich jak problemy z produkcją żywności czy masowe przemieszczanie się ludności. Andrzej, drugi z uczestników, zaapelował o przekierowanie środków z rozbudowy dróg na rozwój transportu publicznego. Ostatnie Pokolenie kieruje swój apel szczególnie do rodzin, pytając, jak wytłumaczymy przyszłym pokoleniom naszą bierność wobec obecnych wyzwań. Organizacja podkreśla, że jesteśmy w kluczowym momencie, kiedy nasze działania mogą mieć decydujący wpływ na przyszłość planety. Wzywają do podjęcia natychmiastowych kroków w celu ochrony środowiska dla dobra następnych pokoleń. W związku z tymi postulatami Ostatnie Pokolenie zapowiada rozpoczęcie serii pokojowych zgromadzeń w centrum Warszawy od czwartego września. Organizacja domaga się wprowadzenia dostępnego i przystępnego cenowo transportu publicznego dla wszystkich obywateli Polski. Ich działania mają na celu skłonienie władz do podjęcia konkretnych kroków w kierunku zrównoważonego rozwoju i ochrony klimatu.
dwadzieścia dwa lata i boję się, co będzie dalej.
Złote tarasy oblane pomarańczową farbą, zablokowane ulice centrum Warszawy, zakłócane koncerty to tylko niektóre z osiągnięć ostatniego pokolenia. Grupa aktywistów klimatycznych, którzy w ostatnim czasie dają o sobie znać coraz głośniej. Ale czy za tymi spektakularnymi akcjami kryje się coś więcej niż tylko młodzieńczy bunt i potrzeba zwrócenia na siebie uwagi? Bo przyjrzyjmy się bliżej tej organizacji. Ostatnie Pokolenie to część międzynarodowej sieci A dwadzieścia dwa finansowanej przez Climate Emergency Fund z U S A. Wśród darczyńców tego funduszu znajduje się między innymi Eliane Getty, spadkobierczyni fortuny naftowej. Czy nie brzmi to jak ironia losu? Organizacja walcząca z, paliwa, z paliwami kopalnianymi, wspierana przez pieniądze z ropy naftowej, ale to nie koniec powiązań finansowych. Niemiecka frakcja Ostatniego Pokolenia, do której oczywiście się nie przyznają, mówią, że to zupełnie co innego. Okej. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku otrzymała ponad dziewięćset tysięcy euro z darowizn. Skąd takie kwoty u organizacji, która rzekomo opiera się na dobrowolnych wpłatach? Co więcej, aktywiści nie kryją się z tym, że otrzymują wynagrodzenie za swoje działania. Tytus Kiszka, jeden z członków e, Ostatniego Pokolenia Polskiego, w rozmowie z Krzysztofem Stanowskim przyznał, że nie wszystkie swoje dochody uwzględnia nawet w rozliczeniu P I T. Czy nie jest to forma finansowania nielegalnej działalności? Bo przecież blokowanie ulic czy niszczenie mienia to nic innego jak łamanie prawa. A później oni dostają z tych organizacji chyba pieniądze na zapłacenie kar za to, nie? No, nie jestem prawnikiem karnym, rzecz jasna, ale nie wydaje mi się to do końca mm, legalne. Warto też zastanowić się nad skutecznością takich działań. Jeden z powtarzanych zarzutów wobec metod ostatniego pokolenia mówi o ich nieskuteczności lub wręcz kontrskuteczności. Czy blokowanie ruchu drogowego i narażanie zwykłych obywateli na straty czasu i nerwów rzeczywiście przysłużą się poprawie klimatu? A może raczej zniechęci ludzi do tej idei i pokaże, że no, to są tylko takie szury, e, które nic mądrego nie mają do powiedzenia i aż zniechęcą właśnie ludzi do dbania o środowisko. Bo historia zna już przypadki ruchów młodzieżowych, które były wykorzystywane do politycznych celów. Wystarczy wspomnieć o, oczywiście nie porównuję tutaj jeden do jednego, żeby mnie źle nie zrozumieć, ale czym było Hitlerjugend w trzeciej Rzeszy? Oczywiście nie można stawiać znaku równości między tymi organizacjami, nie o to mi chodzi, ale mechanizm wykorzystywania młodych ludzi do realizacji celów dorosłych, politycznych, ekonomicznych, gospodarczych, lobbystycznych jest niepokojąco podobny. Ostatnie pokolenie twierdzi, że działa w imię walki ze zmianami klimatycznymi, ale czy niszczenie mienia i zakłócanie życia zwykłych obywateli to jest właściwa droga? Czy nie jest to raczej forma ekoterroryzmu, który zamiast rozwiązywać problemy, tworzy po prostu nowe? Nie można zaprzeczyć, że kwestie klimatyczne są ważne i wymagają działania, jasne. Ale czy odpowiedzią na to mają być nielegalne i często szkodliwe akcje grupy młodych, naiwnych ludzi finansowanych przez niejasne źródła? Może zamiast blokować ulice i niszczyć zabytki, warto skupić się na edukacji, promowaniu zrównoważonego stylu życia, wywieraniu presji na polityków w legalny sposób. Niestety szlachetne idee często są po prostu wykorzystywane do niecnych celów i musimy być szczególnie czujni. Ostatnie pokolenie, mimo szczytnych haseł, wydaje się być kolejnym przykładem tego, jak młodzieńczy idealizm może być wykorzystany przez dorosłych do realizacji własnych celów. A my, zamiast bezkrytycznie przyklejać się do asfaltu, powinniśmy raczej przykleić się do faktów i zdrowego rozsądku.
Za piętnaście minut rozpocznie się kolejne posiedzenie Państwowej Komisji Wyborczej mające na celu rozpoznanie sprawozdań finansowych komitetów wyborczych uczestników.
W czwartek Państwowa Komisja Wyborcza ma podjąć decyzję w sprawie sprawozdania Komitetu Wyborczego Prawa i Sprawiedliwości. Choć rozpatrywane są cztery potencjalne scenariusze, większość obserwatorów przewiduje, że P K W odrzuci sprawozdanie, jednak konsekwencje finansowe dla PiS nie będą zbyt dotkliwe. Decyzja ta jest kluczowa dla partii Jarosława Kaczyńskiego, gdyż wpłynie na jej sytuację finansową, w tym na możliwość uregulowania zobowiązań wobec instytucji finansowej, w której zaciągnięto kredyt na prowadzenie kampanii.
Najbardziej prawdopodobnym scenariuszem jest, że P K W stwierdzi nieprawidłowości w wydatkach Komitetu Wyborczego PiS. Może to dotyczyć kwoty około jednego miliona złotych, co skutkowałoby koniecznością zwrotu tej sumy do Skarbu Państwa oraz obniżeniem dotacji o trzykrotność tej kwoty. W praktyce oznaczałoby to, że PiS nadal otrzymałby znaczącą część zwrotu kosztów kampanii. Dodatkowo coroczna subwencja partyjna zostałaby zmniejszona o podobną kwotę przez całą kadencję. Inne możliwe scenariusze obejmują stwierdzenie przez P K W nieprawidłowości zbyt małych, by wyciągnąć konsekwencje wobec PiS, brak stwierdzenia nieprawidłowości, co byłoby sukcesem dla partii Jarosława Kaczyńskiego, lub odroczenie posiedzenia, choć ten wariant wydaje się najmniej prawdopodobny. Warto zaznaczyć, że nawet w przypadku negatywnej decyzji P K W PiS ma możliwość odwołania się do Sądu Najwyższego. Niezależnie od ostatecznej decyzji, sprawa ta ma istotne znaczenie polityczne. Dla obozu rządzącego może być to okazja do podjęcia dyskusji na temat zmian w prawie wyborczym, w tym kwestii prowadzenia i rozliczania kampanii wyborczej oraz modelu funkcjonowania P K W. Z kolei dla PiS decyzja ta może mieć wpływ nie tylko na finanse partii, ale również na jej wizerunek publiczny i strategię komunikacyjną w najbliższym czasie.
Komitetu Wyborczego podjęto kolejną decyzję o odroczeniu decyzji, mimo że także z punktu widzenia pozostałych komitetów wyborczych istotne było rozpoznanie wszystkich sprawozdań finansowych.
Państwowa Komisja Wyborcza szykuje się do wydania wyroku na PiS, podczas gdy ujawniono kolejną aferę z udziałem byłych członków rządu Zjednoczonej Prawicy. Była minister sportu Danuta Dmowska-Andrzejuk miała być zatrudniona w fikcyjnym stanowisku w totalizatorze sportowym, co wywołało oskarżenia o nepotyzm i konflikt interesów. Równocześnie P K W rozważa odrzucenie sprawozdania finansowego PiS z ostatniej kampanii wyborczej, podejrzewając nielegalne finansowanie z pieniędzy publicznych. No i te wydarzenia rzucają światło na głęboko zakorzenione problemy korupcji i nadużyć w strukturach władzy, potencjalnych przynajmniej, podkreślając pilną potrzebę reformy systemu finansowania partii politycznych i kampanii wyborczych w Polsce, bo teraz nikt się oczywiście nie przyjrzy wydatkowaniu e, kampanii Tuska. Poza PiSem, który według Elizy Michalik nawet ma wrócić do władzy. Piszcie, co wy o tym sądzicie. Raz jeszcze przypominam o kanale Mixit, gdzie robimy sobie taką beczkę z wykorzystaniem sztucznej inteligencji. Link w opisie do filmu z, z przerobionym Tuskiem.